Mega blisko, taki dobry, wyrównany mecz. Ja myślę, że trochę za dużo kar za na, na naszą stronę, troszkę też czasem wątpliwych. E, Brakło szczęścia w dogrywce, mieliśmy słupek, mogliśmy ten mecz e, skończyć. Karne, no to jest loteria, więc ja myślę, że, że tutaj nie ma, e, nie ma co narzekać, tak, bo to tych karnych było trochę i oni, i my nie, nie mogliśmy strzelić gola. E, tak podsumowując turniej, tak, bo mogę, to ja jestem dumny z pracy, jaką chłopcy wykonali. Tutaj też, e, że tak powiem, nikt na nas nie liczył za dużo. Myśmy wierzyli, pracowali ciężko, z każdym meczem zdobywali doświadczenie. E, no, graliśmy przeciwko U S A, przeciwko Szwecji, tak, e, przeciwko Słowacji. To są kraje topowe, jeśli chodzi o hokej i no ciężko, nie? To nasz skład nie był pierwszy wybór, po prostu kto mógł, pojechał, ale ja jestem bardzo wdzięczny tym zawodnikom za to, że, że tutaj byli i za to, jaką przede wszystkim wykonali pracę, tak? E, wynik pochodną jest wielu spraw, tak, ale dzięki takim, myślę, doświadczeniom jak uniwersjada, to nawet teraz rozmawiając w szatni, chłopcy mówią, że no, nigdy czegoś takiego nie przeżyli i to jest kolejny etap ich w życiu, tak? Kolejny krok do tego, by być lepszym, by, nie wiem, zagrać kiedyś w kadrze seniorów, czego ja im tutaj życzę.